Maybach music.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands, your phone. Too slow, we break. One step deeper, you fall for me.
Cześć, witajcie! Z tej strony Karpik 2009 z tym panem. To ja. Będziemy dzisiaj bawić się samolotami na lotnisku w GTA 5. Idź do swojego samolotu, proszę pana.
Dobra, to gdzie lecimy?
Nie wiem, ale gdzie chcesz?
Ja bym poleciał na Montreal.
No dobra.
Dobra, dzisiejszy cel, Montreal. Wiesz jaki tam...
Ściszanie gry, chwila.
Moja nazwa odcinka. Lecimy na Montreal! To będzie moja tego. Dobra, Tony, cicho tam. A wiesz, że kiedyś się dało w ogóle wziąć te wielkie samoloty, a teraz się nie da.
Znaczy, bo tam nie ma tych samolotów, co się da wziąć. Tam są takie, co są tłem.
Jakby te takie bardzo duże, te bardzo, bardzo.
A tych bardzo dużych to tam w ogóle nie ma. Nie respią się.
A chodzi... Znaczy kiedyś się dało je wziąć. Pamiętam, że się dało, ale teraz się nie da. To się zmieni.
Ej, poczekasz na mnie?
Muszę.
Weź zwolnij trochę.
Dobra, to zwalniam. Ale spadam. Mogę przyspieszać?
Jeszcze chwilę.
Chyba już, dobra, już przyspieszam. Siema.
Siema, Eniu.
Siema. Znaczy nie zaznaczyłem Montreal, bo to jest niepotrzebnie. Kto by nie wiedział, gdzie jest Montreal. A chyba że Wojtek.
Co żeś powiedział?
Nic, nic.
No właśnie.
Ty nie wiesz, gdzie jest Montreal, więc.
Wiem. Znaczy nie wiem.
No przyznam.
Nie pamiętam.
No. Wiesz, że nie w tą stronę.
Już się skapnąłem po tym, jak lecisz.
Ja nawet nie mam zaznaczonego. Ale mi się tekstury nie wczytały na dole, ja!
Mi też.
Ja dzisiaj, o, bez tego. Dobra, tam. Teraz tam. Jezu, w ogóle ja tu nie mam, ja na dole nie mam świata. Dopiero mi się wczytuje.
I beczka! Iu.
Wiesz co?
No.
Let's go!
Iu. Jak na drugiej wojnie światowej.
Pyk i do góry. Ja mam
Panie kolego Maxie.
tak?
Zostałem wezwany na pierogi. Będzie trzeba zrobić przerwę.
Techniczną.
Tak.
Tak. A ty jest
Zgłoś się nad lądowaniem nad tą górą.
na Montreal. Nie ta góra, tylko Montreal.
Tak, nie umiem wypowiedzieć jej nazwy.
Nie możemy lecieć obok siebie.
Czemu?
Nie może. No bo się rozwijemy, <laughs> dzbanie.
No i dobrze. No dobra.
No dobra, ja już spowalniam.
Ja też.
A my sami spowalniam. A nie, jednak nie. Tak to wyglądałoby, leciał taki.
O panie, mam problemy. Chyba nie dam rady. Ja dam rady. Dobra, jednak dam. Żyję.
Fuck! Hamuj, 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 hamuj! Dobra, ja też.
Przeżyłem.
Ja nawet będę mógł sobie wylecieć na spokojnie. Dobra.
Dobra, przerwa techniczna.
Nie space, nie, z drugiej. Nie, mój jest.
Moi kochani widzowie, mam problem, bo samolot mi spadł albo zniknął.
Bo ja tak w jednym momencie, co tak walło, nie? Tak strzeliło. To gdzie lecimy? Wiem, gdzie lecimy.
Na lotnisko.
Lecimy. Które?
Zaznaczę ci.
On mi się nie przydała mapa. Ja bym, wiesz co?
Te.
Poczekaj, o!
Te.
Właśnie chciałam tam lecieć.
Moi kochani widzowie, lecimy, panie, z panem Maxem.
Proszę się nie bać, jestem wykwalifikowanym. Nie, ja się nie umiem wysłowić.
Wykwalifikowanym jesteś pilotem, chociaż ja jestem bardziej
Pilotem. O ty!
wykwalifikowanym pilotem.
O ty!
Ponieważ ja dużo więcej Ej, wiem! Leć latać z lewej strony te lotnisko.
Nie. Ja chcę, ty se polecisz zaraz, okej?
Aha, ale tam jest samolot.
Ja chcę motor. Ale ja chcę motor.
Dobra, ja będę z pierwszej osoby ten siedział.
To dobrze jest. Dobra, nie cały czas siedzę, siema.
No siema.
Nie ma ogonka, biedronka, nie ma.
Wiesz, że to wszystkie wskaźniki dobrze działają?
No. Rockstar nie wiem, jak to powiedzieć. Zadba o szczegóły. Może tak. Mam lagi, bo mi się... O, telefon wyciągnąłem.
Okej, lądujemy!
Tylko bardzo ostro lądujesz. A teraz pełna moc w dół i skręt.
Poczekaj, bo tutaj mi się wczytuje.
Ej, u mnie przywaliłeś w ziemię i się cofnąłeś do tyłu. O, patrz, samolot!
No.
Ale fajnie. Ty pierwszy raz widzę, żeby tam był...
Potem wyskakuj, wyskakuj, panie.
Pierwszy raz widzę, żeby tam był samolot. Czemu ty się tak dziwnie latasz?
U mnie dostałeś!
Ty! Helikopter!
No. Dwa!
Jak to dwa?
No dwa!
Faktycznie.
XD. Może teraz, dawaj teraz może polecimy.
Co to było?
Daj teraz helikopter może. Ja biorę helikopter.
Ja biorę samolot.
Dawaj helikopter!
Czekaj, coś dziwnego jest.
Teraz. Daj helikopter. Dawaj, helikopter dawaj już.
Czemu helikopter?
No dawaj jakaś zmiana, a nie ciągle.
No dobrze.
Ja biorę ten.
Ja biorę ten. Ten jest ładny.
Ten. Jakie mam lagi, jak mi się nie wczytują te tekstury.
Ten. Dobra, jak się tutaj latało? Tak, dobra. Odpalaj to.
A do przodu. Ej, nie mam w ogóle dźwięku.
To za podgłośni.
Ale nie ja, teraz jakby w ogóle totalnie straciłem. O, mam, z powrotem. Wrócił.
Gdzie jesteś? A, tam.
A już jak się lata? Czy to jest... Nie, liczyłem, że to jest tego.
A co?
Motor.
A.
Jakie to jest głupie! Czemu mi się tekstury w ogóle nie wczytują? I przez to mam taki...
A czemu ty się tak dziwnie teleportujesz?
No bo mam lagi!
Aha.
Dlatego, bo mi się nic nie chce... No głupie wczytywanie świata!
Uważaj, bo walniesz w słup.
Nie, ja widzę gdzie lecę.
Przywaliłem!
A, au, au, au. Au, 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 au!
O szlak! Ja pierdziu, ale fajnie!
A co lepsze takie niż nasz samolot?
Znaczy bardzo fajnie to wygląda, bo lubię zderzanie samolotów i wszystko, co się
Ja pierdolę! Niech mi się to szybciej wczytuje.
Ty spadam! Ty spadam! A, Meldej!
Lecę!
Bo chcę.
Bo życie jest złe i te zrąbane tekstury są takie głupie. Ale było blisko.
No.
Właśnie próbujemy się zderzyć!
Bum! Jak walnął, kurde, uhuhu.
No i teraz do przodu. Tu, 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 tu.
I myksi. Pum!
A, tego się nie spodziewałem.
Ale fajnie było.
Ej, dymi cię?
No, dymi się.
Mi też. O, ląduj.
Czekaj.
I pyk!
Ja pierdziu. Ej, dawaj z pierwszej kamery będziemy.
Dobra.
Czekaj, gdzie jesteś?
Ale mam...
Tam. Mam problemy, bo mi się silnik wyłączy. Na wskaźnikach w środku widzę. Jestem bardzo Mówiłem wam, że jestem wykwalifikowanym pilotem.
Ja też. Mówiłeś! Jeszcze, że nie możemy się trafić. A. No kurde, ja nie mogę latać na pierwszej, bo ja niczego...
Teraz... Nie leć na pierwszej, możesz być na trzeciej.
No bo nie, nawet się nie da lecieć.
Ty, spadam, spadam, spadam! Silnik mi się psuje! Panie, spadam czasami.
Tak? Nie, nie. Biedronka nie ma. I pyk, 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 pyk. Kurde, no panie, co pan robi?
No nic, bo ja się rozwalam.
No nie rozwalać się, nawet mnie nie trafiłeś.
Znaczy ja siebie. No bo spadam czasami.
No daj na dół, panie.
Ja spadam, proszę pana.
Daj.
<laughs> To było dobre. Dawaj trochę wyżej będziemy, żeby jakbyśmy spadali.
O no.
Na przykład jak ja teraz będę spadał czasami.
Dobra. Trzeba wysoko, serio wysoko.
Czekaj, zobaczę, na jakiej wysokości jesteśmy. Na 1000... Na 1100. Widzisz, że mi się śmigło wyłącza?
Nie, nie włączyć.
Znaczy czasami.
Kurde, no nie możemy się trafić. No kurde.
No co to ma być?
<laughs> Nie wiem.
O ty kurde, mam problem.
Padasz? <laughs> Jak spada!
O ty szlak, szlak. I ja spadam.
Dawaj do góry. Dawaj do góry.
Daję cały czas.
Do środka. Nie ma ogonka. Biedronka nie ma ogonka. A gdzie mi się zdawało, czy się tobie śmigło włączyło?
Tak. Nie zdawało ci się. To była prawda.
No tak nagle...
I ci mówię, że mi się wyłącza, a ty mi nie wierzysz.
No. No bo tobie nigdy nie wierzę. O, dostaliśmy.
Czemu? O, ale to było dobre. <clears throat>
No.
Ty znowu, znowu!
Ty znowu spadasz?
No.
Oj, dawaj, dawaj, się ustawiam! No nie, nie.
A, no nie no. Dobra, lecę do góry.
No, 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 no.
Szkoda, że nie widać, na ilu metrach jesteśmy.
No kurde, tak blisko!
O, dostałeś trochę.
Tylko trochę.
Ej, ty, pod nami jest kolejny bunkier.
No tak, wszędzie są. Znaczy to jest baza.
Aha.
Bunkier inaczej wygląda. Tam w innych miejscach. A nie, to jest baza. No to jest baza, ja pomyliłem.
Spadam!
Sorry. To nie, to jest bunkier jednak, sorry, pomyliłem się z innymi. Sobie sam czasami nie wiem. Ja pierdzielę, nie możemy się trafić. Ale takie downy.
Chyba stoję w miejscu.
Do góry, do góry. Do góry, teraz, aha, w dół. Lecimy. Do góry, ty nie poruszaj się!
Ja się nie poruszam.
Więc po co robisz WS?
O, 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 o! Jest! W końcu.
Gąbka, biedronka, nie ma gąbka. To jest głupie, że my nie widzimy, bo jakby ta kamera się tak przychyla głupio.
No.
Totalnie głupio ona się przychyla. Po co ona się nam przychyla? Kurde. I właśnie o tym każdy mówi, że ta kamera jest zrąbana. To przestań się mnie przychylać, ty głupia kamera. Lecę, lecę, w dół, w dół, w dół, w dół. Pyk, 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 pyk. Nie, musiała się poruszyć. Musiało się. A, dobra. To jest trudno się trafić.
Samolotem lepiej.
No.
Dobra, lecę jak najwyżej.
Ej, dobra.
Patrzę na który... Spadnie, spadam!
Ja nie gadam. Nie, nie.
Czekaj, patrzę, na ilu metrach jestem. Na 1300.
Nie, a właśnie, że jesteś wykwalifikowanym pilotem? Jak tylko oglądałeś filmy, a sam nie sterowałeś.
A o co ci chodzi?
Bo ty tylko oglądałeś filmy, co nie?
Nie.
O, zostajemy.
Ale to było dobre.
No na pewno nie latałeś.
Ja nie latałem, ale bardzo dobrze umiem, bo się nauczyłem.
Jak niby?
Z książek, z filmów i uczyłem się.
Ale ty se sam, a ty sam sobie tego, ty sobie sam, jak to się nazywa? Sam sobie poleć samolotem, czy helikopterem albo samolotem. To wtedy
Ale znaczy, helikopterem to za bardzo nie umiem, ale samolotem to umiem bardzo dobrze.
Byłeś na jakimś czymś? Czy oglądałeś tylko film? I chciałeś?
Byłem na jakimś czymś.
No to pewnie na takim hologramie takim, że jest jakby taki kadłub jednak, że jest nie kadłub, tylko
Nie, spokojnie, znaczy nie byłem na, jak to się nazywa, na automacie.
nie automat. Chodzi mi o taki sprzęt, takiego pan.
O, to było dobre!
O kurde, już mam tego, już mam czarny dymek.
Ja mam na razie żaden, mam tylko ogień. Nieważne, nic nie mówiłem.
Ej, tobie też nie ma tak, że jakby ci się wyłączało te?
Tak. O, mam już czarny dym. Czasami.
Wyłączyło się śmigło!
Czyli widzisz, że u mnie się też tak dzieje.
A ty miałeś jakoś to szybciej. Ty miałeś to szybciej.
Bo się bardziej, no bo się jeszcze w ziemię wcześniej uderzyłem.
A, no tak. Ej, dobrze, że jesteśmy na takiej dużej wysokości! Pyk, pyk, oj.
Prawie.
O kurde! A mi co chwilę się wyłącza. Pry, kurde.
Ej, samolotem jest lepiej trochę.
No bo masz większą, lepszą sterowność i tak ekran ci się nie przypila. Dawaj do góry.
Dobra.
Góra, góra. O kurde, włączyła się! A! O, pik, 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 pik! O, dostałem.
Uuu, to było dobre! Mam pip...
No.
Ej, ty! Pipka nie mam! Pipka nie mam!
Serio?
Tak, pip, pip! Uciekać? Wyskakiwać?
Poczekaj. Ja też mam dobrą, uciekam, elo!
Skaczę!
Lecę!
Widzisz, co się dzieje z tym moim tym? Patrz, to fajnie wygląda.
I
O, ty twój też! Ty twój koło mnie przyleciał. Idealnie koło mnie przyleciał twój.
serio, gdzie on jest teraz?
Na ziemi.
O nie, policja. Zapomniałem.
Policja cię goni?
Na ciebie?
Nie. Nie, nie.
Ty, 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 dawaj auto!
Ty, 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 ty!
Kurde. Dawaj auto, Francu, głupia! No dajcie auto!
Ała!
Potrzebuję auta! Dzięki, babo! Ła! Bęc! Siadaj, czekamy.
Czekaj, biorę drugi.
Tak.
To co, lecimy z powrotem na lotnisko?
No, lecimy po samolocie.
Mam zaznaczone jak coś.
Ja też mam.
Dobra, no to lecimy. O, ty patrz, ten, złomowisko samolotów.
No.
Wiesz, że no w ogóle jak z nimi jest taka teoria, że jeden, niby z jednych tych złomowisk jest nie policyjny, tylko polski czołg.
Serio?
Ja pierdziu, jakie lagi!
Znikłeś! Aha, ty ze mną jesteś, aha.
No bo mam to zrąbane lagi.
Aha.
No ja pierdziu, no co za... No.
Uuu, za twoją głowę jest 3000.
O, fuck.
No chodź tu, jak ja miałem...
Nie! No ale lag, ale lag, ale lag, ale lag, ale lag, ale lagi, ale lagi, ale lagi, nie wiem gdzie jadę, nie wiem.
Ty, drugi helikopter. Zatrzymaj się i w samolot pykłeś.
Serio? O, faktycznie.
Mogę cię zabić?
Lagi, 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 poczekaj.
Zatrzymaj się w miejscu, stój.
Lagi, ale ja mam lagi!
No to spację trzymaj.
Lagi!
Trzymaj spację.
Pomóż! Lagi mam!
Trzymaj spację.
Lagi!
No, Max!
Co?
No nie masz lagów.
Mam lagi!
No to stój w miejscu. Nic nie klikaj.
Poczekaj! Poczekaj, tylko niech mnie policja może najpierw tego zgubi.
No to ja cię zabiję, no.
No poczekaj!
Faktycznie masz lagi.
Lagi, kur... A, gdzie ja jadę? Na, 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 na. Pomóc! Da, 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 da.
Jedź we mnie.
A, co się dzieje, kur... A, co przywaliłem?
Panie, on faktycznie policja się goni. Słyszę.
A, o fuck.
No chodź tu.
Ale mam lagi, ja uciekam.
No to się nie ruszaj.
Ale policja. Niech mnie najpierw zgubi policja. O fuck, tam jest policja. A, fuck.
Chodź do mnie, ja cię zabiję. Nie skręcaj.
<laughs> Stary, poczekaj! Nie zabijaj mnie. Chcę coś zrobić.
Dobra, policja mnie goni.
Ciebie też?
Ty, samolot jest w hangarze.
Zabijaj! Dawaj! Dzięki.
Jest. Dobra, biorę samolot, naraz, pierdzielam.
Jak za twoją głowę będzie, to ja też, okej, biorę?
No dobra.
Tak będziemy robić. Ej, chyba to będzie koniec, wiesz? Mojego odcinka. Bo już trochę trwa, więc ja się pożegnam.
Dobrze, cześć, witajcie.
O,
Będzie koniec dzisiejszego odcinka. Był krótki, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Pa!
u mnie był.